Pałac pod Globusem, siedziba najmłodszej szczecińskiej uczelni Akademii Sztuki, przejdzie gruntowny remont. Planowany był on jeszcze przed otwarciem uczelni, teraz wreszcie się rozpoczyna. Planów jest mnóstwo, tyle także będzie zmian zarówno wewnątrz uczelni, jak i na dziedzińcach oraz fasadzie.
Zamysłem jest takie wykorzystanie potencjału szkoły artystycznej, żeby ją uruchomić dla mieszkańców Szczecina, czyli pokazać z jednej strony to, co robią studenci, i z drugiej strony zachęcić mieszkańców do tego, żeby pałac odwiedzali, mieszkańców i turystów, żeby każdy mieszkaniec mógł sobie wyjść, wypić herbatkę, kawkę, posłuchać pana prorektora Warkosyla z drużyną perkusistów, jak grają i śpiewają, e, posłuchać i popatrzeć na, na studentów profesora Romańczuka, jak, jak malują i jak spełniają swoje życiowe pasje.
Wyremontowane zostaną piętra budynku, a także główny hol. W całym budynku wykonane zostaną prace konserwatorskie. Odkryte zostaną także ściany pomalowane farbą olejną. Pracownicy Akademii zastanawiają się, jakie tajemnice jeszcze kryje architektura tego niezwykłego miejsca.
Wewnątrz zmieni się przyziemie bardzo mocno, dlatego że w przyziemiu jest planowana galeria Akademii Sztuki i zabudowa jednego z dziedzińców, dziedzińca, który znajduje się tutaj po prawej stronie. Tam ma być przestrzeń performatywna, umownie nazwana przestrzenią teatralną.
Akademia chce bardziej wyjść do mieszkańców, stąd zmieni się też to, jak wygląda zewnętrznie. Zaniedbane wewnętrznie dziedzińce staną się przestrzenią teatralną i wystawową. Zmieni się także elewacja, która ma wyróżniać pałac pod Globusem na tle innych budynków.
Zewnętrznie elewacja będzie czyszczona i chcemy przywrócić jej zabytkowy charakter, to znaczy odtworzyć na przykład stare drewniane żaluzje okienne i sprawić, że pałac będzie oświetlony i będzie błyszczał na placu Orła Białego.
Akademia Sztuki to uczelnia niezwykła, o której sile świadczy wysoka kadra naukowa z całej Polski oraz studenci, których jest coraz więcej, a którzy osiągają liczne sukcesy w wielu konkursach. Teraz powodem do dumy będzie także siedziba uczelni.
Remont obiektu historycznego Pałacu pod Globusem pozwala mieć nadzieję, że w, w ciągu najbliższych lat uczelnia będzie dysponowała świetnie wyposażonymi pracowniami. W, przede wszystkim na poddaszu będą zlokalizowane pracownie rysunku i malarstwa.
Plac budowy został już przekazany, remont rozpocznie się po dopełnieniu wszystkich formalności i potrwać może wiele miesięcy.